Cześć, tu Ola, czyli Polegytravels.
Dzień dobry. I Mohamed.
Bardzo dawno nie nagrywaliśmy takiego odcinka, gdzie więcej mówimy o sobie niż o podróżach, ale dzisiaj chcieliśmy odpowiedzieć Wam na takie pytanie, które najczęściej się pojawia na naszym kanale, czyli opowiedzieć Wam historię o tym, jak się właściwie poznaliśmy.
No. No, oczywiście.
Najpierw Wam opowiemy tę historię, a później odpowiemy na kilka pytań, które pojawiły się w związku z tym tematem na naszym Instagramie. Okazja do nagrania tego filmu też jest dosyć ciekawa, dlatego że w zeszłym miesiącu świętowaliśmy taką bardzo okrągłą rocznicę ślubu, bo już 10.
Mhm. No.
I też ciekawe jest to, gdzie akurat jesteśmy i gdzie nagrywamy.
Jesteśmy w Arabii Saudyjskiej.
Dokładnie tak. Jesteśmy aktualnie w Rijadzie. Jeżeli oglądaliście nasz ostatni odcinek, to o tym wiecie. Jeśli trafiliście tutaj przypadkiem, to mówię Wam, że akurat w tym momencie jesteśmy przez 2 miesiące w Arabii Saudyjskiej, gdzie pracujemy na bardzo ciekawym evencie, a później wyjeżdżamy dalej w podróż.
Mm.
Natomiast dzisiaj wykorzystujemy chwilę, żeby właśnie Wam opowiedzieć historię, jak się poznaliśmy. I od razu Wam mówię, historia nie jest super interesująca. Ja jestem...
No, to zależy od osoby, no.
<laughs> Ola jest pangą YouTube'a, biznesu YouTube'a.
Mm.
Otwieracie film, a ja Wam na początku mówię, że to wcale nie jest nic ciekawego. Ale chodzi mi o to, że to jest po prostu bardzo zwyczajna historia. Zazwyczaj jest dużo bardziej ciekawa dla osób z zewnątrz, kiedy ją opowiadamy, niż dla nas samych, bo dla nas jest to już coś zwyczajnego. To zaczynamy z historią. Musimy się cofnąć do roku 2012. Co się wtedy wydarzyło?
Najpierw ja przyjechałem z Egiptu do Polski. Pracowałem jako wolontariusz w Euro 2012. Reszta jest historia.
Dokładnie tak było. My obydwoje w 2012 roku pracowaliśmy na Euro w Warszawie.
Tak, razem. Mm.
Mohamed co prawda mieszkał w Egipcie, ale przyjechał właśnie na Euro do Polski na kilka miesięcy.
Tak.
Ja akurat mieszkałam bardzo blisko Warszawy, ale w Warszawie studiowałam. I dokładnie ja pracowałam w punkcie akredytacji.
A ja pracowałem w Centrum Media na tłumaczenia i do...
Tak. Z ważnymi ludźmi.
No, tak.
<laughs> Mohamed pracował z mediami, czyli z ważnymi ludźmi z telewizji, radia, z prasy.
Tak. Tak.
A ja pracowałam w centrum akredytacji i pracowaliśmy dosłownie w budynkach obok siebie, więc widywaliśmy się dosyć często, na przykład na lunchach, bo były w tym samym miejscu.
Tak. No. Mm. Albo taki Takie biuro do piłkarski i coś tam na jedzenie albo no.
Tak, mieliśmy też takie biuro, gdzie mogliśmy sobie spędzać czas wolny, pograć w piłkarzyki i porobić różne rzeczy, żeby się troszeczkę odstresować i odpocząć.
Czy czas, tak. Mhm.
W każdym razie pracowaliśmy właśnie obydwoje jako wolontariusze. To był wolontariat UEFA, dlatego że tam było kilka różnych wolontariatów. Być może pamiętacie jeszcze, my akurat byliśmy na tym wolontariacie UEFA i tak się poznaliśmy, ale żeby Wam też powiedzieć trochę więcej, bo wszystkim się kojarzy euro, że euro było w czerwcu i oczywiście jest to prawda, natomiast my pracowaliśmy dużo dłużej.
Tak.
Ja dokładnie pamiętam, że my na przykład zaczęliśmy pracę w weekend majowy, 1 lub 2 maja, to był taki nasz pierwszy oficjalny dzień pracy i pracowaliśmy aż do połowy lipca, jeśli dobrze pamiętam.
Tak. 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 Do końca. Tak, do końca.
Chociaż finał był jakoś tak na przełomie czerwca i lipca, ale my i tak jeszcze później mieliśmy co robić.
Tak.
Więc my obydwoje właśnie przez cały ten okres euro pracowaliśmy razem. A jeszcze w ogóle zanim to euro się zaczęło, to w marcu było takie oficjalne otwarcie, gdzie też było spotkanie wszystkich wolontariuszy.
Tak. Tak.
To było organizowane oczywiście przez UEFA, więc wszyscy wolontariusze tam byli, a było nas też chyba kilka tysięcy. Jakoś bardzo dużo nas było.
No, oczywiście tak.
I słuchajcie, najciekawszą częścią tej historii jest to, że ja na początku bardzo Mohameda nie lubiłam.
A chyba to jest pierwsze wrażenie. A później?
No a później trochę się wszystko zmieniło. Generalnie, dlaczego Mohameda nie lubiłam? Dlatego, że ja jestem bardziej taką osobą spokojną i w momencie, gdy przychodzimy na wolontariat i ja nie znam nikogo, no to nawiążę kontakt może, wiecie, z dwiema osobami, tak w pierwszej chwili, a dopiero później poznam więcej osób. Natomiast Mohamed jest osobą bardzo towarzyską, bardzo łatwo nawiązuje kontakty z ludźmi i jeżeli jest w miejscu, gdzie nie zna jeszcze nikogo, to dosłownie wystarczy 10 minut, żeby wszyscy wiedzieli, kim jest Mohamed.
Sorki, chyba 5 minut.
<laughs> Chyba 5 minut.
Aha.
Po 5 minutach wszyscy już wiedzą, kim jest Mohamed, wszyscy wiedzą, że to jest Mohamed i on też zna już wszystkich. Więc my po prostu jesteśmy zupełnie różni, jeśli chodzi o takie kontakty z ludźmi. Ja bardziej tak, wiecie, z rezerwą podchodzę do poznawania ludzi, bardziej na spokojnie, trochę więcej czasu mi to zajmuje, natomiast Mohamed, no, bardzo szybko jest w stanie nawiązać kontakt.
Tak.
I mnie bardzo właśnie irytowało to, że Mohamed jest wszędzie, wszędzie jest go pełno, wszyscy go znają. Po prostu wydawało mi się, że on wokół siebie robi bardzo dużo szumu i hałasu, ale no po prostu to jest taki jego styl bycia, że bardzo szybko i łatwo nawiązuje kontakty z ludźmi.
Moja wina. To jest ja.
Hello.
Więc na początku bardzo go nie lubiłam, a później mieliśmy taką historię w trakcie tego wolontariatu. Jedna z naszych koleżanek studiowała medycynę, robiła jakieś praktyki w jednym ze szpitali dziecięcych w Warszawie i zaproponowała, żebyśmy zrobili w ramach tego wolontariatu też takie wycieczki właśnie do szpitali dziecięcych w Warszawie, gdzie mogliśmy zawieźć dzieciom różne gadżety z tego turnieju, wiecie, te ogromne maskotki, które tam były wtedy, tak po prostu, żeby tym dzieciom w szpitalu umilić dzień.
Tak. Mhm. Tak, to tak. Tak.
I tak się akurat złożyło, że my obydwoje zapisaliśmy się do tej grupy właśnie wolontariuszy jeżdżących do szpitali. I tak zaczęliśmy jeździć.
Tak.
Raz, drugi i wtedy jakoś tak nawiązaliśmy bliższy kontakt, zaczęliśmy więcej rozmawiać. Takie, słuchajcie, były nasze początki, ale wiadomo, wolontariat na Euro to było mimo wszystko kilka miesięcy, więc jak ten wolontariat się skończył, to Mohamed z Polski wyjechał. Bo też warto powiedzieć, że na początku Mohamed wcale nie chciał zostać w Polsce i niespecjalnie tak.
Do Wielkiej Brytanii, bo tak. Nie. Bo miałem inne sprawa do robienia.
No, mieliśmy też inne zajęcia.
Tak, tak.
Właśnie Mohamed zaraz po Euro pojechał na...
Do Wielkiej Brytanii był Olympic Games.
Mhm. Tak, pracować na olimpiadzie.
Pracowałem w Olimpiadzie, tak.
Też jako wolontariusz.
Tak.
No a ja miałam, wiecie, swoją pracę, miałam studia w Warszawie, więc to było oczywiste, że tam zostanę. Ale w Wielkiej Brytanii, w Londynie Mohamedowi też się nie do końca podobało.
Nie, nie, nie. Pogoda tam jest naprawdę choroba.
<laughs>
<laughs> Pogoda w Polsce jest lepsza, więcej, like, bo dużo lepsze do Wielkiej Brytanii, no.
Lepszy. Popatrz. Więc po olimpiadzie Mohamed wrócił do Egiptu, bo tam też miał swoją pracę i no, swoje życie.
Tak. Tak.
Ale ponieważ my cały czas utrzymywaliśmy kontakt, to postanowiliśmy się spotkać i ja jeszcze w 2012 roku pojechałam pierwszy raz do Egiptu, właśnie do Port Saidu, do rodzinnego miasta Mohameda, bo chciałam po prostu zobaczyć, skąd pochodzi, jak jego miasto wygląda, też poznać rodzinę i tak dalej.
Mhm. Tak. Moje miasto. Najlepsze.
I cały czas utrzymywaliśmy kontakt, więc pojechałam do Egiptu jeszcze raz i jeszcze raz i postanowiliśmy ostatecznie wziąć ślub.
No, zobacz.
Wzięliśmy ślub cywilny w Egipcie w lipcu 2013 roku, czyli znaliśmy się tam ponad no, półtora roku prawie.
<laughs> Tak. Tak, tak.
No.
Tak.
I tak to się potoczyło. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest historia, której się spodziewaliście, czy spodziewaliście się czegoś bardziej ekscytującego, ale tak właśnie było.
To zależy od osoby.
Tak właśnie się...
Dla nas to jest bardzo dobra historia, tak?
Tak, ale też to jest taka zwykła historia, bo nie wiem, zazwyczaj się ludzie spodziewają, nie wiem, jakiejś
Jakieś super romantyczne, egzotyczne, wiesz, wycieczki na, nie wiem, Zanzibaru albo coś tam, nie.
trudnych sytuacji albo super romantycznych. Tak. <laughs> Chyba do Hurgady, a nie na Zanzibar.
To nie. Hurghada chyba tak, no ale dla nas jest trochę inne, tak.
To była bardzo zwykła historia. My po prostu się zaczęliśmy poza tym wolontariatem spotykać. Później nie mieliśmy jakichś tam poważnych planów, no bo każdy z nas miało swoje życie, ale mimo wszystko utrzymywaliśmy kontakt i chcieliśmy dalej się spotykać i tak to się potoczyło. Jak wzięliśmy ślub cywilny, no to postanowiliśmy, że zamieszkamy w Polsce, więc Mohamed już wtedy na stałe się przeprowadził do Polski.
No. Sytuacja, bo rewolucja w Egipcie była bardzo trudna. Bardzo trudno znaleźć pracę, bardzo trudna sytuacja polityczna. Dla nas było bardzo dobre zostać w Polsce, tak.
No, głównie problem był taki, że ekonomicznie było w Egipcie coraz gorzej, a kolejna sprawa była taka, no, że ja miałam zbyt dużo rzeczy do zostawienia w Polsce, bo ja miałam studia.
A tak. Tak. Tak, tak.
My się poznaliśmy w momencie, gdy ja miałam jeszcze 19 lat, a ślub braliśmy...
Tak.
Ty, poczekaj, jak się poznaliśmy, to ja miałam 19 lat, Mohamed miał 27, a jak braliśmy ślub, ponieważ ślub braliśmy w lipcu, a obydwoje mamy urodziny w sierpniu, to było tuż przed moimi którymi urodzinami?
Tak. Tak. No.
Poczekaj, muszę teraz policzyć szybko. <laughs>
21?
Tak, to było jeszcze tuż przed moimi 21 urodzinami.
Tak.
Dosłownie 2 tygodnie później miałam 21 urodziny, a Mohamed 3 tygodnie po naszym ślubie miał urodziny 29.
Tak.
Więc, no dobra, załóżmy, że jednak ja miałam 21 lat, Mohamed miał 29.
No.
Ja byłam po drugim roku studiów licencjackich, no i nie było opcji, żebym ja zostawiła moje studia i pracę i wyjechała do Egiptu. W ogóle nie wchodziło to w grę.
Nie, nie.
A Mohamed nie miał już zobowiązania w postaci studiów, więc jemu było łatwiej się przeprowadzić do Polski.
Tak.
No plus kwestia właśnie zarobków, sytuacji ekonomicznej w Egipcie, która już wtedy była coraz, coraz gorsza i to było widać, że wiedzieliśmy, że będziemy mieć lepsze i łatwiejsze życie w Polsce. I tak właśnie się stało.
No.
Kilka miesięcy po naszym ślubie Mohamed gdzieś tam pozamykał swoje wszystkie sprawy i przeprowadził się do Polski już na stałe. Plus też to, że Mohamed był wcześniej w Polsce kilka miesięcy,
No, znałem, jaka jest sytuacja.
więc wiedział, że będzie mu łatwiej się dostosować do życia w Polsce niż mi do życia w Egipcie.
No.
Po tym, jak tam byłam, wiecie, na takich kilku wyjazdach tylko turystycznych w jego rodzinnym mieście, więc łatwiej nam było w tę stronę.
Nie.
No i tak zamieszkaliśmy w Polsce i tak sobie tam żyliśmy przez długi czas, a reszta to już znacie, jeżeli oglądacie nasze filmy.
No.
Wiecie o naszych podróżach, wiecie, że przeprowadziliśmy się w pewnym momencie na Maltę, wiecie, że podróżujemy vanem.
A już my mamy 10 lat, to czas pasuje za bardzo szybko, tak?
No, czas mega szybko minął, że w tym roku mieliśmy 10.
No.
rocznicę ślubu. Nie wiem, kiedy to się wydarzyło, nie wiem, jak szybko to minęło, <laughs> że jesteśmy już 10 lat starsi.
Nie, też. <laughs> Tak.
No, czas.
No w dobrym towarzystwie chyba czas szybko płynie, nie?
No, oczywiście tak.
To jest koniec już naszej historii, ale jeszcze jest kilka pytań, które zadaliście nam na naszym Instagramie, więc odpowiem na te pytania, oczywiście na te, na które już nie odpowiedzieliśmy, opowiadając Wam historię. Pierwsze pytanie. Wcześniej wyszłaś za mąż, czy nikt nie suszył Ci głowy, że to błąd? No więc tak jak Wam powiedziałam, my braliśmy ślub, jak ja miałam właściwie prawie 21 lat, Mohamed 29.
No.
Tak, było to wcześnie, wydaje mi się, że wcześniej w porównaniu do tego, jaki jest średni wiek w Polsce teraz do brania ślubu. Czy nikt nie suszył mi głowy?
Nie, to
Wspomnienia teraz.
dla mnie był okej czas. Mam dziewczynę do mojego życia i wszystko jest jasne dla mnie.
No powiedz coś miłego teraz o mnie.
No, no, to wszystko jest jasne dla mnie.
Słuchajcie, powiem Wam tak, że nie powiem, żeby nie było zaskoczenia wśród moich bliskich osób, bo było. Moja rodzina była bardzo zaskoczona, ale głównie dlatego, że ja byłam taką osobą, która nigdy nie chciała brać ślubu. Dlatego myślę, że moi bliscy byli bardziej zaskoczeni tym, że ja w ogóle chcę wziąć ślub, niż to, w jakim wieku chcę wziąć ślub i z kim, że akurat z Mohamedem.
Tak. No. <laughs>
Więc to ich oczywiście zaskoczyło, ale też no, nikt nie mówił mi na przykład, że to jest błąd, żebym tego nie robiła. Nikt tak jakby nie próbował mnie, wiecie, po prostu od tego odciągnąć. Gdzieś tam miała rodzina do mnie też zaufanie i po prostu wyszli z założenia, że to jest moje życie i moja decyzja.
Najlepsza rodzina, no, no.
Pytanie numer 2. Jakie były reakcje waszych bliskich, rodziców i rodzeństwa?
Myślałem, moja matka mówi powodzenia i tak, bo jesteśmy sami i możesz robić, co chcesz. Nie ma problemu, no.
No tak, już tam trochę wspomniałam o tym. Moja rodzina na pewno była zaskoczona, że w ogóle chcę wziąć ślub, bo zawsze mówiłam, że nie chcę. Natomiast tak już jeśli chodzi o sam ślub, no to zupełnie mieliśmy wolną drogę, żeby zdecydować to, co chcemy robić. Ja pamiętam, że moi rodzice mi powiedzieli, że to jest moja decyzja, że jeżeli zdecyduję źle, jeżeli później się okaże, że to był błąd, no to ja będę się musiała mierzyć z konsekwencjami, więc żebym po prostu podjęła decyzję taką, jaką uważam za słuszną.
Tak. Tak. A to jest błąd czy nie?
Wiadomo, pewnie gdzieś tam się trochę... No chyba nie, wciąż żyjemy.
No, okej, dobrze.
<laughs> Więc po prostu no, mieli zaufanie.
<laughs>
Byli oczywiście zdziwieni, byli trochę zaskoczeni, ale ufali nam na tyle, że wiemy, co w życiu robimy. No i wydaje mi się, że teraz widzą, że to jednak była nasza decyzja i dobra decyzja.
No, bardzo dobre.
I ostatnie pytanie. Jak wyglądała między wami komunikacja i język, w którym rozmawialiście?
Od samego początku, gdy się poznaliśmy, zawsze rozmawialiśmy po angielsku i tak jest do tej pory.
Jeszcze rozmawialiśmy po angielsku, tak.
Dlatego, że no wtedy, gdy się poznaliśmy, to był jedyny nasz wspólny język komunikacji.
Tak.
Oczywiście przez 10 lat, no właściwie więcej, bo już teraz ponad 11, 11,5 roku już jak się znamy.
Mamy nasza. <laughs> Tak.
Dużo się zmieniło, bo w tym czasie Mohamed się zdążył nauczyć polskiego, ja zdążyłam nauczyć się arabskiego.
Tak. Jeszcze nie jest bardzo dobry, ale do czasu do czasu jest lepiej, no.
Ale wiecie co, my też mamy tak, że po prostu trudno jest nam się przestawić, bo my już przez tyle lat zawsze rozmawiamy między sobą po angielsku, że teraz nawet jak Mohamed mówi po polsku, ja mówię po arabsku, to bardzo trudno jest nam się przestawić, żeby w tych językach mówić na co dzień, bo po prostu naturalne jest dla nas, że mówimy po angielsku.
Tak. Po angielsku tak. Po angielsku tak, jest łatwe, tak.
Ale muszę powiedzieć, że czasami mieszamy języki.
No.
Czasami, gdy jesteśmy w Egipcie, to mówimy po polsku, a gdy jesteśmy w Polsce, to mówimy po arabsku.
<laughs> Tak, po polsku chyba trochę, nie cały czas.
Zwłaszcza gdy na przykład nie chcemy, żeby ktoś nas w pobliżu zrozumiał.
No, rozumiem, tak. Nie, wszystko jest takie.
Czasami mieszamy bardzo dużo języków i słów, ale głównie cały czas rozmawiamy po angielsku.
Mhm.
I akurat no, też nie mieliśmy problemu z komunikacją. Wydaje mi się, że kiedyś o tym wspominałam, ale już nie pamiętam kiedy i pewnie może nie pamiętacie, my obydwoje z Mohamedem w pewnym momencie swojego życia byliśmy nauczycielami języka angielskiego.
Tak. Tak.
Ja uczyłam i angielskiego, i hiszpańskiego, bo z tym były związane moje studia, a Mohamed był nauczycielem angielskiego, jak mieszkał w Egipcie, więc obydwoje, no gdzieś tam ten język angielski dobrze znamy, nawet bardzo dobrze bym powiedziała, więc też nie było dla nas problemu, żeby się w tym języku komunikować.
Angielsku, tak, ale trochę czas, nie za dużo, tak. No.
To już wszystkie pytania. Na część z nich odpowiedzieliśmy już opowiadając naszą historię, ale jeżeli macie jakieś dodatkowe, to zawsze możecie napisać je w komentarzu.
No. No, tak.
Odpowiemy, albo jeżeli będzie ich więcej, to nagramy być może dodatkowe Q&A. Jeszcze zobaczymy. Mamy nadzieję, że historia była dla Was w jakiś sposób ciekawa, chociaż nie jest może bardzo ekscytująca, nie ma tu żadnych dramatów, ale mam nadzieję, że zaspokoiliśmy Waszą ciekawość właśnie o tym, jak się poznaliśmy.
No. Nie. Nie. <laughs>
Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!
Cześć.